Siemano widzowie, dzisiaj testujemy tą piłkę. Muszę to szybko nagrać, bo jest 14:30. Więc musimy się pośpieszyć po prostu. Więc lecimy. Testujemy tą piłkę rofu 4 euro. Euro, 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 euro. Ja wam pokażę pod koniec filmu filmik. Wow. Bo w domu mogłem ją lepiej odbić, bo tutaj by mi wyleciała i by była stra. Co wy mi zrobiliście? Wbiliście te 40 polubień w 20 godzin. Jeszcze suby podskoczyły, nie? Jeszcze subskrypcje podskoczyły. To ma 1000 wyświetleń i to ma 100 polubień prawie. Więc została łapeczka w górę i subskrypcja oczywiście. Jest dziś 17 lipca. A gówno widać. Więc z tej oto okazji jeśli wbijecie do 20 lipca do godziny 17:00, o ile będę w domu, jak coś to sobie sprawdzę i tak, na telefonie, i wbijecie właśnie 3150 subskrypcji, to muszę powiedzieć to 3,5 tysiąca razy. Jestem debilem. To jest 7000 słów. To jest tyle, co ja kroków dziennie mogę robić. Ja tyle robię? Nie wiem. <laughs> Więc grubo. Bardzo grubo. Ale dobra. Zaczynamy. Zostaw łapę w górę i suba. Ona po prostu teraz jak spadnie. Rzucimy tak. No, na 1,40 m niecały mogła wleźć. Aj. Bo tu ja mam takie kafelki tutaj. No, na 1,60 m, troszkę wyżej niż ja. Gdzieś na tyle. Poszła. Ale dobra. No, na 1,65 m. No teraz na jakiś 1,50 m, bo przede mną była. Na 1,60 m gdzieś. Kurde. Troszkę jest postęp. Ale sraka by była, jakby komuś na balkon wleciała. Kurde.
1,60 m gdzieś, troszkę nad moją głową. Ale takie rzuty to... Nie chcę... Jakbym był na dworze, to przysięgam, żebym wam rzucił to mocniej. Tylko nie mogę. Bo ona jak się odbije, to będzie po ptakach. No na tą chwilę tak gdzieś. Mogliście zobaczyć. I teraz wam pokażę filmik szybko. Bo go se rano nagrałem. Dobra. To był ten moment. Tylko wy to nie widzicie. O, mam pomysł. Czy to jest odkrycie Einsteina? O, widzicie. Widzicie jaki... Oła! Widzicie jaki unik? To był? To był piękny unik dla mnie. Przysięgam, to był piękny unik. Bo ona mi tak na ryj leciała, tak? I ja ją... Ona leci. <laughs> Ja ją tak normalnie jak z bijaku. Piękna. Więc polecam tą. Ale 4 euro to... No ja bym dał za nią gdzieś takie 2,50, bo to jest gdzieś 10 zł. A no 3 euro i 99 centów, no 4 euro to można nazwać. No 16 zł i 98 groszy to troszkę to jest dużo. Więc... No tak. Ja bym wolał, żeby kosztowała na przykład 2 euro i 35 centy. <laughs> Nie, 2 euro i 29 na przykład, bo to jest gdzieś 10 zł. No to by było trochę lepiej. Bo no tak to tak średnio. To troszkę to jest dużo. Znaczy nie dużo. Tylko po prostu no... No ja bym dał za to mniej. Bo jak ja bym ją teraz z balkonu rzucił, to tak... To ona by mogła wleźć na górę na balkon, więc spoko. Ale no... Nie poleciłbym tego tak.
Dziękuję za oglądanie i do widzenia, bo już film troszkę za długo trwa, a ja go mogę tylko po 16 wrzucić. Więc film może się troszeczkę akurat opóźnić. Dziękuję wam za oglądanie i do widzenia. No. Do widzenia, narka, papa. Pa! <laughs> Dobra, macie rzut piłką. Trafię w kamerę. Znaczy nie miałem w ekran, tylko w kamerę. Narka, pa pa.